Witajcie kochani ponownie na moim kanale. Dzisiaj chciałabym przygotować razem z Wami pyszne, zdrowe tiramisu, które będziecie mogli sobie zjeść jako drugie śniadanie, bądź też jakaś przekąska po obiedzie. Będzie to tiramisu, można powiedzieć, bez cukru, chyba że sami zdecydujecie, że cukier chcecie sobie wrzucić do przepisu, to jak najbardziej można. Moje będzie zupełnie bez cukru, takie bardzo fit. Będzie się składało z biszkoptów, które sami upieczemy, oraz takiej masy a la mascarpone, z czym, że ta masa będzie się składała z jogurtu Skyr, więc będzie bardzo fit, <laughs> więc serdecznie Was zapraszam do oglądania. No i zaczynamy! No to kochani, lecimy. Zaczynamy sobie od składników, które będziemy potrzebować na przygotowanie biszkoptów. 4 jajka, tutaj mamy mąkę ziemniaczaną, mąkę pszenną, tutaj mamy po 60 gram, łyżeczka proszku do pieczenia, oczywiście mikser, miska do ubijania jajek i działamy. Jajka wbijam do miski i będę ubijać na sztywną pianę. Teraz przesiewam obie mąki oraz proszek do pieczenia. Moją masę biszkoptową będę wykładać na blaszkę i będę się starała stworzyć takie właśnie biszkopty mniej więcej tej samej wielkości, żeby one fajnie wyglądały w moim tiramisu. Zachowuję takie małe odstępy, bo biszkopty na pewno też urosną trochę. Tak to właśnie wygląda. I teraz lądują do piekarnika na jakieś 10-12 minut. Temperatura 180 stopni. No i tak, kochani, prezentują się gotowe biszkopty, już upieczone. Pachną cudownie, wyglądają jeszcze lepiej. Zaraz je powyciągam na taką kratkę, aby sobie przestygły. No i nakładam kolejną porcję. Teraz zabieram się za przygotowanie kremu do mojego tiramisu. Będę potrzebować do tego wrzątek. Tu mamy około 80 ml wrzątku. Do tego łyżeczka żelatyny, albo może nawet dwie łyżeczki. Zobaczymy, jakie to będzie. Dwa skyry, no i słodzik w postaci stewi.
Wsypuję dwie takie płaskie łyżeczki żelatyny do wrzątku i całość dokładnie mieszam, żeby ta żelatyna się rozpuściła w tej wodzie. Następnie wrzucam moje skyry oraz dwie płaskie łyżeczki stewi. Całość będę dokładnie blendować do uzyskania jednolitej konsystencji. Wszystko mam już gotowe, więc zabieram się za wykładanie tiramisu. Tutaj mam taki szklany boks, do którego będę właśnie układać biszkopty i zalewać je tym kremem. No to co, zaczynam. Tutaj mam jeszcze gorzką kawę, już wcześniej zaparzoną, wystudzoną. Możecie też zrobić kakao, jak wolicie. Ja wolę kawę, jestem kawoszem, więc takie smaki mi bardziej odpowiadają. No to bierzemy po kolei każdego biszkopta i moczymy w kawie, układając na spodzie boksa. Następnie kładziemy naszą masę i znowu kolejna warstwa biszkoptów. Górę naszego tiramisu posypujemy gorzkim kakao, około jednej łyżeczki, może nawet wystarczy pół łyżeczki. I tak właśnie prezentuje się gotowe tiramisu, wygląda obłędnie. Teraz wstawiamy go do lodówki na jakąś godzinkę, no i można zabierać się za jedzenie. Smacznego! No i tak się właśnie prezentuje gotowe tiramisu. Zobaczcie, jak smakowicie wygląda. Aż muszę skosztować. Pyszności. Wygląda jak prawdziwe tiramisu. To ma trochę mniej kalorii, na pewno jest zdrowsze, więc zachęcam Was do przygotowania takiego pysznego tiramisu, a ja zabieram się za jedzenie mojego. Jeżeli oczywiście takie filmy Wam się podobają, zostawcie koniecznie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał, żebym miała motywację do nagrywania większej ilości takiego rodzaju filmików. I dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia. Pa!